Dobra. Jesteśmy z powrotem. Wziąłeś swojego?
A już nie.
Dobra, wziąłeś łóżko jakieś.
No mogę wziąć. Dobra, już wziąłem.
Ale mam tyle.
To ja muszę coś zjeść, nie wiem, czy mam w shulker boxie. Tak, mam.
Czyli, że sugerujesz, że masz śmierdzące nogi i że jesz swoje.
Jeszcze trochę przygotować trzeba na wyprawę.
Muszę sobie wziąć jakieś. Dobra,
Ej, Kacper Jula sugeruje dzisiaj nawet dwie rzeczy.
Nie biorę psa.
Że ma po pierwsze śmierdzące nogi, a po drugie, że je swoje gile.
Teraz mogliście usłyszeć Sylwię. Tak. <laughs> No.
Że Sylwia je kile. <laughs>
<laughs> O kurde.
Nie, że jej... Że twoja siostra.
A, rzeczywiście. Czekaj, muszę zabić szkieleta.
Kacpra siostra je gile.
Dobra, ja poczekam i popatrzę przez okno.
O, super.
<laughs> Uważaj.
On.
Dobra.
Dobra, do widzenia.
Mam nadzieję, że wszystkich słychać.
O, creeper są.
Ojej.
O kurde, ale odrzut! Dobra, po creeperze. Ej, uważaj na pająka! Ej!
No wiem, bo klepie od dołu.
Nie Dobra, au, nie we mnie, no!
Sorry.
I mi zbił dwa serduszka, no.
No kolejny pająk.
Dobra, idziemy, idziemy. Nie zastanawiamy się nad głupim życiem pająka.
Czekaj, już niego.
Idziemy. O, mój konik.
No chodźmy.
Ej, jedziesz ze mną na koniu? Nie, czekaj, nie da się.
Da się na koniu jeść.
Mogę cię na smycz wziąć. <laughs> Nie, nie wyjedziesz nim. Musisz mieć 2 na 2 kratki. Zejdź z niego. Ej, nie! Uważaj, zejdź z niego.
Dobra, już.
Dobra, chodź. Dobra, idziemy tam. Gdzie jest wszystko? Przydatne. Ja miecza nie zrobiłem, dobrze, że ma żelazo. I ten. Wziąłem cały ekwipunek sobie, Tomek. Wziąłem skrzynkę w szalkerze, piec i ten, crafting, także
No, serio, nie mogę wejść.
<laughs> łatwo było.
To jest złe.
Dobra. Pierwszy przystanek to będzie na spanie. Chyba że w nocy idziemy, co?
Spanie może być.
Nie, w nocy pójdźmy. Chociaż nie, no dobra. Spanie lepsze, bo jeszcze nas zabiją.
To dawaj. O, ty nadal śpisz. Nie, myślałem.
Wziąłem kości, jakby co.
Dobra, idziemy.
Dobra. Niestety w ekwipunku są białe szalkery. Ale jak się trzyma w ręce, to są kolorowe. Więc super. Gdzie ty? O kurde, creeper mnie goni, uciekam.
O, dobra, zajął się mną.
O Jezu.
Próbuję wejść na drzewo, ale coś nie wyszło.
<laughs> Brawo, Tomek Małpa. <laughs>
<laughs> Jaki głupi creeper.
Ej, gdzie on?
No tutaj łazi.
A, dobra, zaatakuję go.
Uważaj.
Spokojnie, mam opanowane creepery. W drugim odcinku było to doskonale widać. <laughs> Dobrze. Zobaczcie, ile mam. 3 minuty, dobra. 4 w sumie, tak jakby. Dobra, krowa zabita. No nie ma niestety żadnych jaskiń jeszcze. Dziwne. Ale dotarliśmy do gór. Więc no.
No z góry.
Tam jest dużo jaskiń w górach zwykle. Szkoda, że jeszcze tarczy nie dodali. O, patrz, jaskinia. Nie, wydawało mi się. A nie, nie będę jej zabijał.
Jak to słyszeliście? Ja mam dźwięk jakoś wyciszony magicznie. Dobra, już działa.
A może w Minecrafcie masz po prostu wyciszone?
Czy?
W Minecrafcie.
Nie, już zauważyłem, że mam dźwięki.
Dobra, mam.
Nie mam muzyki, bo się zlogowała.
Dzieciaczki, ja muszę iść, bo muszę ojca odwieźć.
Mhm.
Wy zostajecie i przyjdziecie sobie potem?
No, dobra.
Tak?
Tak.
No daj buziaczka!
Zostaw mnie.
Ale ty jesteś podła żmija, wiesz co?
Gdzie ty?
Hehehe.
Chodź. No, pa.
Reklamówkę jakoś, co?
No reklamówkę biedronkową, ale dużą.
Mam mniejszej.
Wow. Jest jaskinia, mam nadzieję.
No.
Nie! To była pułapka. Dobrze, taka.
O, nas przepali. Patrz, zwrot kosztów. <laughs> Już mam psute.
No. Do, kurde, kolejna nie jaskinia.
Gdzie ty jesteś? O, dobra.
No dobra, jest jaskinia taka jakby.
To może się nie potłucze.
Nie.
Węgiel wykopię. Na pochodnie, jak mi się skończą. Dobrze, to wiecie co? Ja zrobię cięcie. Dojdziemy do jakiejś kopalni, to będzie ten.
Robaczku.
Cześć. Jak widać, jesteśmy w jaskini.
No bo ja też idę w sumie, wiesz.
No, dobra.
A, nie, lawy!
<laughs> Spadaj stąd! Uciekaj z nagrania! Uciekaj, Tomek, uciekaj z nagrania!
Już wychodzę!
Dobra, Tomka nie będzie już. Niestety idzie.
To co?
A ja poczekam na lawę.
Co ty, Sylwek, idziesz też?
Ej, pogramy na tym Realms, co?
Nie wiem, przez Xbox Live'a możemy potem.
No, potem może pogramy sobie. Bo... O, ale skoczyłem. Trzeba poczekać, to zrobię cięcie jeszcze. No, cześć! Jaskinia okazała się być, no, w sumie tylko dziurą. Bez niczego. Więc skaczę z klifu. Wow, ale skoczyłem. No dobra. Tomek niestety już uciekł z nagrania, bo... No, już wam mówiłem to. Czemu? I będę szedł do innej kopalni. No kurde. No zobaczcie, nie ma tu żadnej jaskini w tą stronę, jak się idzie. Co nie? Chodźcie. Dobra. Sorka, że się tak nie odzywam, ale się zastanawiałem nad tym, gdzie idę. I poza tym nie mam co mówić, bo... No nie wiem. Po prostu. O.
Dobra, mam żelazo. Wezmę, wykopię więcej. Jeszcze się z Tomkiem spotka na pewno. I będę chciał, żeby oddał mi rzeczy. Bo mi się mogą przydać niektóre. Ale takie, no, bardziej przydatne. Jak od zwierząt rzeczy. Jedziemy już?
Zaraz, a kogo to jest komórka babci?
No, zaraz jadę. No. Babci komórka. Gada z mamą. Dobra, tu cięcie i chyba nie. Koniec odcinka w sumie. Pa.